<clears throat> Okej, głównym bohaterem tego dowcipu jest tam jakiś randomowy gość, który pracował sobie w biurze jako, powiedzmy, informatyk. I siedzi sobie w biurze, przy tam swoim biurku, przy komputerku. Nagle słyszy jakiś głos w głowie i ten głos mówi mu: rzuć pracę, sprzedaj dom, weź pieniądze i jedź do Las Vegas. Ten tak patrzy, kurwa. Patrzy, nikogo nie ma obok niego. Myśli sobie, kurwa, co jest grane, nie? Ale mówi, nie no, przesłyszałem się, czy coś w tym stylu. A tu za chwilę znowu to samo. Rzuć pracę, sprzedaj dom, weź pieniądze i jedź do Las Vegas. Patrzy znowu, patrzy za siebie, pod stół, wszędzie. Kurwa, nie ma nikogo. Znowu wiecie, cały czas się to powtarza, mijają 2 dni. Znowu tam siedzi w pracy przy tym biureczku. Coś tam sobie programuje, powiedzmy. I znowu rzuć pracę, <laughs> sprzedaj dom, weź pieniądze, jedź do Las Vegas. Ten tak patrzy. Kurwa, no co jest, nie? I później znowu sytuacja się tam powtarza oczywiście z 5 razy. W końcu tam po 2 miesiącach, już taki, wiecie, zmęczony totalnie psychicznie, już mu na mózg siadł, mówi: dobra, kurwa, jadę do tego Las Vegas. Kupuję, sprzedał dom, kupił sobie bilet do Las Vegas w jedną stronę. I wziął wszystkie pieniądze są. No i poleciał, czy pojechał na ten samolot. Już przeleciał samolotem, jest w Las Vegas i wysiada z tego samolotu <clears throat> i głos w głowie: idzie do kasyna. No to ten tak patrzy znowu, myślał, że ktoś mu to podpowiada. Ale nie, no to był głos w głowie. No i idzie do tego kasyna. I głos w głowie mówi mu: znajdź teraz stół z ruletką. Gość ten patrzy, idzie po tym kasynie. No, znalazł tam tych krupierów, wiecie, jak to wygląda w tym Las Vegas. Zasiada i głos w głowie mówi: postaw wszystkie swoje pieniądze na 17 czarną. Ten tak, taki, wiecie, ręce mu się trzęsą, nie wiadomo co już. Już się boi w ogóle. No ale dobra, stawia wszystko na tą czarną 17, że czarne 17. Krupier kręci kołem, wypada czerwony 36. Na co głos w głowie: o kurwa. Tyle.